Dzień dobry, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat mezoterapii, zarówno igłowej, jak i mikroigłowej. Jakie są różnice między nimi, jakie efekty przynoszą nam takie zabiegi, jaki z rodzajów tych zabiegów jest najlepszy i jakich efektów tak naprawdę możemy się spodziewać. Także jeżeli Was taka tematyka interesuje, zapraszam do oglądania dalej. Moi kochani, posłuchajcie, mezoterapia jest jednym z najczęściej wykonywanych zabiegów w gabinetach. I to nie jest bez powodu, ponieważ zabiegi mezoterapii są jednymi z nieinwazyjnych zabiegów, które intensywnie stymulują naszą skórę do prawidłowego funkcjonowania, do prawidłowej produkcji kolagenu, elastyny i kwasu hialuronowego, przy okazji wtłaczając różne składniki czynne w głąb skóry. I tutaj niestety są dwa podziały. No niestety, czy stety, bardziej stety, no. Jak zwykle musiałem się przejęzyczyć, ale okej, to jest nieważne. Posłuchajcie. Mamy mezoterapię igłową, mamy mezoterapię mikroigłową, czyli dermapen. I tutaj należy się zatrzymać, ponieważ na temat każdej z kategorii tych zabiegów musimy osobno porozmawiać. I teraz zabieg mezoterapii igłowej polega na wprowadzeniu za pomocą igły w głąb skóry bezpośrednio składników czynnych. I tutaj zabieg trzeba wykonywać oczywiście rzecz jasna w serii. Nie można zrobić jednego zabiegu i liczyć tak naprawdę na cuda, ponieważ efekty będą zauważalne, owszem, po pierwszym zabiegu, gdy nasza skóra się wygoi, funkcje stymulacji zostaną pobudzone, ale nie będzie to efekt ani długotrwały, ani spektakularny, ponieważ w mezoterapii najważniejszym czynnikiem działania nie są składniki, jest czas. Czas i ilość wykonanych zabiegów. W przypadku mezoterapii igłowej niezbędnym elementem po oczyszczeniu skóry, po jej zdezynfekowaniu jest zastosowanie maści znieczulającej EMLA. Na pół godziny i najlepiej, aby lekarz wykonujący ten zabieg przykrył naszą skórę folią, aby zapewnić okluzję, co powoduje oczywiście rzecz jasna wzmożone działanie maści znieczulającej, czyli to działanie znieczulające jest intensywniejsze. Ale tutaj również dyskomfort zabiegowy nie do końca jest do uniknięcia. Przed wykonaniem zabiegu mezoterapii igłowej zwróćcie uwagę na to, czy lekarz przeprowadzający zabieg po aplikacji tej maści planuje Wam zaaplikować folię na twarz, żeby zapewnić okluzję działania tej maści znieczulającej. Ponieważ jeżeli on nie zapewni Wam tej okluzji i Wasza skóra zostanie, powiedzmy sobie szczerze, solo zaaplikowaną samoistnie maścią, to ten efekt znieczulający jest o wiele słabszy i szybciej puszcza. Czyli to znieczulenie szybciej puszcza i po prostu dyskomfort w trakcie zabiegu się zwiększa. Ale jeżeli nasza skóra zostanie okryta folią w celu zapewnienia okluzji, żeby ta maść EMLA miała szansę pod wpływem ciepła intensywniej naszą skórę znieczulić, To tutaj dyskomfort o wiele, wiele się zmniejsza i oczywiście rzecz jasna efekt znieczulenia jest dłuższy. Efekt znieczulenia na skórze po maści EMLA utrzymuje się od 20 do 30 minut, w niektórych przypadkach utrzymuje się nawet do godziny. To jest wszystko zależne po prostu od skóry. I tutaj po zastosowaniu maści znieczulającej EMLA nasza skóra powinna zostać oczyszczona, oczywiście rzecz jasna z resztek tej maści, ponieważ żadna resztka tej maści nie powinna pozostać na naszej skórze. Skóra musi być goła do zabiegu. No i wtedy przystępuje się do zabiegu. Czyli po prostu pod wpływem igły w głąb naszej skóry są wprowadzane różne koktajle do mezoterapii. I tutaj koktajl może się opierać na peptydach, na kwasie askorbinowym, na stabilnej formie witaminy C, na proretinolu, na komórkach macierzystych. Mezoterapia igłowa również jest mezoterapią osoczem bogatopłytkowym. Tutaj po prostu wszystko jest zależne od tego, co nasza skóra potrzebuje w danym momencie. I tutaj najważniejsze jest również to, aby lekarz przeprowadzający zabieg przeprowadził dogłębną analizę skóry, aby móc jasno stwierdzić, co do takiej skóry wprowadzić. I tutaj pragnę się jeszcze raz zatrzymać, ponieważ w trakcie mezoterapii igłowej są również dostarczane do naszej skóry inne składniki. Nieusieciowany kwas hialuronowy, usieciowany kwas hialuronowy, pirogronian kolagenu, oligoelementy, krzemionka, magnez, cynk. Koktajli jest sporo. I to nie jest też tak, że każdy zabieg mezoterapii igłowej to ten sam składnik jest wtłaczany w waszą skórę. Ponieważ w jednym zabiegu może zostać wam podany kwas hialuronowy i pirogronian kolagenu. Po miesiącu może być wam podany kwas askorbinowy bądź oligoelementy bądź peptydy. To nie jest tak, że z każdym zabiegiem jest podawany ten sam składnik. Wszystko jest zależne od potrzeb skóry w danym momencie. Koszt zabiegu mezoterapii igłowej waha się między 150 zł a do 500 zł. To jest wszystko zależne od składnika, jaki jest podawany do waszej skóry, od firmy, na jakiej pracuje lekarz. I to jest najważniejsze. Ceny są tutaj po prostu średnie, które podaję, ale mogą być wyższe. Mogą być wyższe. To jest wszystko zależne od tego, jaki składnik jest użyty, jakiej firmy, na jakiej firmie lekarz pracuje i tego, co chcemy uzyskać. I to jest najważniejsze. Mezoterapia igłowa osoczem bogatopłytkowym jest już znacznie droższa. Tutaj są wykorzystywane komórki macierzyste, czynniki wzrostu, nasz składnik naszego organizmu.
Dla kogo jest zabieg mezoterapii igłowej? Przede wszystkim dla osób, które prowadzą niezdrowy tryb życia, którzy dużo pracują, potrzebują rewitalizacji skóry, odświeżenia kolorytu, zadziałania silnie prewencyjnego przeciwzmarszczkowego, odżywienia skóry, naprawy skóry. Jak najbardziej. Po prostu mezoterapia igłowa jest genialna, ale tutaj naprawdę od Was trzeba tylko wymagać cierpliwości, sumienności i wykonania zabiegów serii. Jeżeli porzucicie to i wykonacie jeden zabieg, nie liczcie na cuda. Nie będzie cudów. Nie będzie cudów. Tutaj naprawdę trzeba zrobić zabieg w serii, aby efekty były długofalowe i żeby były po prostu piękne efekty. Jakie są skutki uboczne po mezoterapii igłowej? Oczywiście bąble, takie ala bąble na skórze. To jest nic innego jak nasz depozyt, który został wprowadzony w głąb skóry, czyli te wszystkie składniki z ampułki, z koktajlu. I tutaj posłuchajcie, depozyty wchłaniają się w ciągu maksymalnie 24 godzin. Mogą się pojawić siniaki, może się pojawić obrzęk, ale jest to normalne i to wszystko mija. Po zabiegu mezoterapią igłową nie stosować żadnych kremów przeciwzmarszczkowych, żadnych intensywnych serum przeciwzmarszczkowych, żadnych kwasów złuszczających, żadnych toników złuszczających, żadnych intensywnych preparatów, ponieważ możemy zaognić stan skóry. Tutaj w naszej skórze już jest wywołany nakłuciem stan zapalny, który pobudza naszą skórę do uruchomienia procesów naprawczych i stymulacji. I tutaj maksymalnie do 4 dni po zabiegu darujcie sobie kremy anti-aging, serum anti-aging, cudowności przeciwzmarszczkowe, a kwasy i różne substancje złuszczające odpuśćcie sobie na minimum 3 tygodnie po zabiegu mezoterapii. Skóra musi mieć ten czas, aby zregenerować się na tyle, aby móc udźwignąć kolejne zabiegi. I oczywiście to jest wymagane. Na temat pielęgnacji pozabiegowej nagrywałem Wam już film i jak najbardziej z tych produktów możecie korzystać po mezoterapii igłowej. Nie ma z tym żadnego problemu. Także najważniejsza istota tego wszystkiego to jest sumienność i po prostu Wasza cierpliwość. Zabieg mezoterapii igłowej może być wykonywany na skórach nie tylko dojrzałych, na skórach młodych, ponieważ prewencja przeciwzmarszczkowa powinna być uruchomiona cały czas. To nie jest tak, że my mamy dbać o skórę bardziej, kiedy zauważymy pierwsze oznaki starzenia. Jest to bzdura. Nasza skóra musi być odpowiednio pielęgnowana cały czas. I oczywiście rzecz jasna stymulowana. Im bardziej stymulowana skóra, im bardziej po prostu świadoma pielęgnacja, to wtedy efekt uciekającego czasu później nam się pokaże na skórze i nie będzie aż tak drastyczny.
Także jak najbardziej. I to nie jest tak, że tylko 30-latki, 40-latki, 50-latki mają obowiązkowo wykonywać mezoterapię igłową. Osoby w moim wieku mogą, jeżeli potrzebują rewitalizacji skóry, odświeżenia kolorytu, dużo pracują, mieszkają w zanieczyszczonym środowisku, jak najbardziej. Rewitalizacja witaminą C, proretinolem, peptydami, jak najbardziej. Nasza skóra musi być cały czas stymulowana. I to nie jest tak, że albo jesteś za młody na takie zabiegi. Ale pamiętajcie, to nie jest zabieg wypełniający zmarszczki. To nie jest zabieg blokujący mięśnie. To nie jest zabieg likwidujący zmarszczki. To jest zabieg stymulujący naszą skórę do prawidłowej pracy, funkcjonowania, do zmuszenia jej do intensywnej regeneracji, by mogła przez cały czas intensywnie się sama regenerować. Ale te bodźce naprawcze trzeba wzmacniać. I to jest najważniejsze. I tutaj, jak ja słyszę, że a bo jesteś za młody, za młoda na mezoterapię. Nie, nikt nie jest za młody. Każdy może wykonać mezoterapię. Przeciwwskazaniem do mezoterapii przede wszystkim jest leczenie retinoidami, leczenie antybiotykami, leczenie różnymi lekami, cukrzyca. Tutaj po prostu różne przeciwwskazania są podawane przez lekarza i z reguły każdy składnik, który jest Wam podawany w skórę. Tutaj oczywiście rzecz jasna koktajl ma napisane przeciwwskazania, jakie osoby nie mogą korzystać z tych koktajlów. I te przeciwwskazania są bardzo dobrym, ostrzegawczym znakiem, ponieważ nie jest tak, że każdy koktajl do mezoterapii może mieć każda osoba. To jest kwestia indywidualna, są różne przeciwwskazania zdrowotne, które uniemożliwiają wykonanie takiego zabiegu, bądź uniemożliwiają wykonania zabiegu konkretnym koktajlem. Także no tutaj przeciwwskazania są obszerne i warto się z nimi zapoznać i zawsze przed mezoterapią igłową podpisujecie zgodę na wykonanie takiego zabiegu. Musicie wypełnić kartę po prostu z czym się borykaliście, czy kiedyś leczyliście trądzik, czy kiedyś chorowaliście na choroby zakaźne. Tutaj po prostu musicie wypełnić taką ankietę. Jak najbardziej. A jeżeli nie dostaniecie takiej ankiety do wypełnienia przed mezoterapią igłową, upomnijcie się o to. Upomnijcie się o to, bo wy musicie się z tym zapoznać i musicie podpisać zgodę na wykonanie zabiegu. To jest zabieg, który już jest podskórnym zabiegiem. Jest to zabieg, no powiedzmy sobie szczerze, głęboki, więc taka zgoda jest wymagana. Następnym rodzajem zabiegu jest to mezoterapia mikroigłowa dermapenem. Co nam daje dermapen? Przede wszystkim odświeżenie struktury skóry, złuszczenie drobnopłatkowe naskórka, czyli nasz naskórek się odnawia, wtłoczenie za pomocą mikronakłuć substancji czynnych zawartych w ampułkach w głąb skóry, ale to nie jest tak głębokie wprowadzenie substancji czynnych w głąb skóry, jak to się ma w trakcie mezoterapii igłowej.
I tutaj jak najbardziej Dermapen jest idealny dla osób, które dużo pracują, szarzała, ma nierówny koloryt, potrzebuje rewitalizacji, również stymulacji anti-aging, aby produkty pielęgnacyjne lepiej nam się w skórę wchłaniały, aby zastymulować naszą skórę. Dermapen jest w porządku. I tutaj muszę Wam powiedzieć tak. Zabieg Dermapenem polega na ogromnej ilości mikronakłuć, mikrouszkodzeń naszej skóry. I te mikrokanaliki, które wywołuje Dermapen, powodują to, że substancje czynne zaaplikowane na skórę w trakcie zabiegu Dermapenem są transportowane w głębsze warstwy skóry. Ale to nie jest zabieg na tyle głęboki, co mezoterapia igłowa, ponieważ w trakcie mezoterapii igłowej substancje są najgłębiej wtłaczane w głąb skóry. I tutaj do użycia w trakcie zabiegu Dermapenem mogą być również zastosowane różnego rodzaju ampułki z peptydami, z kwasem hialuronowym, z kolagenem, z witaminami, z proteinami. Tutaj tych ampułek jest sporo na rynku. I tutaj po prostu lekarz dobiera odpowiedni rodzaj ampułki do zastosowania w trakcie tego zabiegu, ponieważ jest oceniany stan skóry ogólny, czego nasza skóra potrzebuje w danym momencie i jak najbardziej wtedy jest stosowany odpowiedni preparat do potrzeb naszej skóry. Tutaj również w trakcie Dermapenu może być zastosowane znieczulenie emlą, ale nie musi. Tutaj kwestia wytrzymałości i muszę Wam powiedzieć tak, jak ja wykonuję Dermapen, ja nie biorę znieczulenia. Ja nie biorę znieczulenia, ponieważ ja mam wykonywany Dermapen na 1 mm i ja nie czuję dyskomfortu. Ja mam grubą skórę i ja po prostu nie czuję dyskomfortu. Ja czuję takie delikatne łaskotanie, takie jeżdżenie jakby kosiarka na twarzy. Ja uwielbiam ten efekt, ale dla kogoś może to być strasznie nieprzyjemne, może to być dyskomfort straszny i po prostu są różne osoby, które reagują na ból, na pieczenie. I tutaj może być zastosowane znieczulenie, ale też nie musi. I jak najbardziej również schemat przedzabiegowy, tutaj odpowiednie oczyszczenie skóry, zmycie makijażu, odkażenie skóry, odtłuszczenie skóry. To jest najważniejsze do wykonania zabiegu. W trakcie zabiegu Dermapenem jest wykonywanych na naszej skórze kilka tysięcy mikronakłuć, które stymulują naszą skórę do intensywnej pracy, do intensywnej regeneracji. Te mikronakłucia, te mikrouszkodzenia naszej skóry powodują wywołanie stanu zapalnego. A jeżeli nasza skóra zobaczy stan zapalny, wow, coś się dzieje, oczywiście rzecz jasna, wtedy wszystkie bodźce naprawcze są uruchamiane w trybie natychmiastowym i kolagen, kwas hialuronowy, elastyna, fibroplasty, wszystko uruchamia się w jednej sile i zaczyna regenerować skórę, zaczyna ją intensywnie stymulować. Chce się pozbyć po prostu jak najszybciej stanu zapalnego. I efektem właśnie ubocznym tej stymulacji jest efekt pozabiegowy, czyli nasza skóra jest rozświetlona, jest zregenerowana, pięknie wygląda. Ale zabieg Dermapenem również musi być wykonywany w serii.
I tutaj w zależności od grubości skóry jest dobierana głębokość tego zabiegu. Na początku ten zabieg może być wykonany na 0,25 mm, na 0,5 mm, na 0,75 mm, bądź od razu na 1 mm. To jest wszystko zależne od potrzeb skóry, od jej grubości, od jej odporności, czy jest płytko unaczyniona, czy też nie jest płytko unaczyniona, czy jest naczynkowa, czy też nie. I to jest najważniejsze. I tutaj musi być profesjonalna ocena skóry, diagnoza skóry, zweryfikowanie stanu skóry, aby poddać taką skórę kompleksowemu zabiegowi, który nam przyniesie spektakularne rezultaty. To nie jest zabieg na odpierdziel, że się zrobi tak, tak i tak i ma być cud bajeczka. Nie. Tutaj musi być przeprowadzona diagnostyka skóry, czego skóra naprawdę potrzebuje, czy potrzebuje rewitalizacji, czy potrzebuje rozświetlenia, czy potrzebuje wygładzenia struktury skóry, czy potrzebuje działania tylko przeciwzmarszczkowego, czy potrzebuje działania pobudzającego intensywniej poziom nawilżenia w naszej skórze. To musi być wszystko odpowiednio zdiagnozowane, aby dobrać ampułkę, która zostanie wtłoczona w skórę. Ale jak już Wam wcześniej powiedziałem, efekty Dermapena są krótsze, ponieważ produkt, który jest najważniejszy, jest wprowadzany bardzo płytko w skórę. Ale to też nie zmienia faktu, bo produkt produktem, ale te mikrouszkodzenia, te mikrokanaliki, one są najważniejsze też tutaj. I one właśnie powodują, że ten efekt jest dłuższy w głębi naszej skóry. Ponieważ substancja czynna, wiecie, <laughs> ona zaraz zniknie z naszej skóry, ale te mikrouszkodzenia właśnie stymulują naszą skórę do intensywnej pracy. I najważniejsze, po dermapenie zero makijażu. Kanaliki po dermapenie są jeszcze otwarte kilka godzin. Kanaliki mogą się zamknąć po godzinie, a maksymalnie do 8 godzin. Także wyobraźcie sobie, po zabiegu dermapenem aplikujecie podkład, korektor, wszystko. To te śmieci wchodzą w te kanaliki. I tutaj może pojawić się nawet zakażenie, może być wywołany stan zapalny, mogą się pojawić wypryski. Nie po to też idziemy na zabieg, by zaraz skórę zakrywać make-upem. Dajmy się naszej skórze zregenerować. Na drugi dzień po dermapenie możecie już zaaplikować podkład i tak dalej. Ale jeżeli na drugi dzień po dermapenie nie wychodzicie z domu, nie aplikujcie makijażu. Dajcie skórze odpoczywać, dajcie skórze popracować w spokoju, niech skóra odpocznie od tego makijażu. To wtedy wszystko, każdy krok pozytywny, który wykonujecie po zabiegu, odpuszczenie makijażu, odpuszczenie substancji przeciwzmarszczkowych, wszystko wyrównuje się w efekcie pozabiegowym. Im więcej skóra ma luzu po zabiegu i może się regenerować sama, w świętym spokoju, bez tony makijażu, wtedy efekty są jak najbardziej spektakularne, ponieważ skóra miała swój czas do regeneracji. Jak najbardziej. I teraz posłuchajcie, powiedziałem Wam o mezoterapii igłowej i powiedziałem Wam o mezoterapii mikroigłowej, dermapenem. Ale nie powiedziałem Wam o kwestii pielęgnacji skóry wokół oczu właśnie mezoterapią.
Jak najbardziej zabieg mezoterapii igłowej i dermapenem może być wykonywany na skórę wokół oczu, aby zniwelować oznaki zmęczenia, aby umożliwić transport substancji czynnych pielęgnacyjnych z kosmetyków w głąb skóry. Naszą skórę wokół oczu zrewitalizować, odświeżyć spojrzenie i zadziałać silnie przeciwzmarszczkowo. I jak najbardziej zabiegi mezoterapii igłowej i mikroigłowej mogą być wykonywane na skórę wokół oczu. Ale w przypadku igłowej, no niestety okres rekonwalescencji skóry wokół oczu trwa znacznie dłużej. I po prostu takie siniaki pod oczami jak najbardziej mogą wystąpić po takim zabiegu i one się goją około 3-4 dni, ale efekty są spektakularne. I teraz, ile należy czekać na globalny efekt zabiegu, żeby zobaczyć pierwsze efekty? Globalne efekty zauważycie po miesiącu. Po miesiącu, kiedy nasza skóra zacznie produkować nową dawkę kolagenu, będzie nasza skóra na nowo się odnawiała, ale takie pierwsze globalne rezultaty po zabiegu zauważycie już po tygodniu. Jak już się ta skóra wygoi, ślady poigłowe, podrażnienie, zniknie obrzęk, zniknie zaczerwienienie, to zobaczycie, że wasza skóra jest bardziej zwarta, jest taka gęstsza, wygląda lepiej, ma zdrowy blask, że produkty pielęgnacyjne lepiej się wchłaniają. I w mojej ostatecznej ocenie ja polecam dwa rodzaje tych zabiegów. Polecam dwa rodzaje tych zabiegów, jak i również osocze bogatopłytkowe. Jak najbardziej jest to coś cudownego i tutaj muszę Wam powiedzieć, że ta nazwa wampirzy lifting to jest po prostu chwyt marketingowy, ponieważ osocze bogatopłytkowe nie wypełni zmarszczek, nie wypełni bruzdy, nie działa jak botoks, nie działa jak wypełniacze. Osocze bogatopłytkowe ma za zadanie pobudzić substancją własną naszą z organizmu intensywnie funkcję przebudowy skóry, jej regeneracji i produkcji jak najwięcej komórek. Także mezoterapia osoczem bogatopłytkowym robi dużo dla naszej skóry, rewitalizuje, odświeża, przyspiesza gojenie się różnych ran, blizn na naszej skórze, niweluje przebarwienia, odświeża naszą skórę, ale nie wypełnia zmarszczek. I ta nazwa wampirzy lifting jest po prostu marketingiem, ale jak najbardziej ja polecam Wam zabiegi mezoterapii. Nie są to zabiegi inwazyjne. Nie są to zabiegi inwazyjne, nie powodują sztucznego wyglądu twarzy, nie są to zabiegi wypełniające, nasza skóra nie jest botoksowana, nie jest wypełniona, a stymulujemy po prostu jej pracę i dostarczamy naszej skórze substancji aktywnych w głębsze warstwy. Także zabieg mezoterapii nie jest zabiegiem kontrowersyjnym, nie jest zabiegiem inwazyjnym, ale są również przeciwwskazania, które powodują, że na przykład nie możemy wykonać takiego zabiegu. Także jak najbardziej ja zabiegi mezoterapią polecam, ponieważ jak najbardziej przynoszą spektakularne rezultaty. Skóra jest cały czas w świetnej kondycji, jest rozświetlona, jest rozpromieniona, profilaktyka anti-aging jest zachowana. Także moi kochani, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli Wam się ten film podobał, zostawcie łapkę w górę. Dziękuję Wam, że jesteście, trzymajcie się ciepło. W razie pytań odnośnie mezoterapii piszcie proszę w komentarzach, postaram się Wam na wszystkie komentarze odpowiedzieć. Hej!